W rękach trzymam S E dwieście piętnaście od Shure, czyli profesjonalne monitory douszne. Głównym powodem, a właściwie jedynym, dla którego postanowiłem je kupić, był komfort. Nauszne słuchawki po dłuższym czasie zaczynają przyciskać głowę, czasem nawet po dwóch godzinach, a w ciepłe dni uszy pocą się bardziej niż powinny. W skrócie, wydawało mi się po prostu, że będą wygodniejsze. Tak oto postanowiłem dać im szansę, jako już nigdy nie miałem do czynienia z takim rodzajem monitorów. I zobaczyć, czy większa wygoda będzie mnie kosztowała poświęceniem jakości dźwięku. Zanim jednak przejdziemy do części o brzmieniu, zacznijmy od wyglądu i budowy. S E dwieście piętnaście są dostępne w różnych kolorach. Ja wybrałem przezroczysty czarny, bo najbardziej mi się podobał wizualnie. Są też różne długości kabli. Mój model ma sto sześćdziesiąt dwa centymetry, ale jest też wariant z kablem sto szesnastocentymetrowym. Osobiście uważam, że krótszy kabel jest zbyt krótki, bo słuchawki idą za uszy, a to odrobina dodatkowych centymetrów naprawdę pomaga. Mój interfejs nie jest nawet za daleko od krzesła, ale mimo dłuższego kabla nadal nie mogę się zbytnio oddalić od biurka. Dlatego oczywiście sprawdzamy dokładnie specyfikację przed zakupem. Sam kabel też nie jest najlepszej jakości. Po około pół roku użytku zauważyłem, że czasami przy nagłych ruchach jedna słuchawka zaczyna grać głośniej od drugiej, aż poprawię kabel i wtedy nagle wszystko wraca do normy. Ale jest odpinany, więc jeżeli planujecie wymienić kabel lub zrobić z nich słuchawki bezprzewodowe, nie będzie z tym żadnego problemu. Mimo to nadal uważam, że przy tej cenie powinien być solidniejszy. W pudełku oprócz samych słuchawek dostajemy zestaw wkładek piankowych i silikonowych w kilku rozmiarach, futerał transportowy i papiery o dwuletniej gwarancji od producenta. Ja nadal używam fabrycznych wkładek piankowych i nie planuję ich na razie zmieniać. To był mój pierwszy kontakt z takim rodzajem wkładek. Na początku nie spodziewałem się, że będą aż tak wygodne, dopóki ich sam nie wypróbowałem. No i taka lekka porada. Zanim je założę, lekko je ściskam, żeby łatwiej weszły do ucha, a potem same się dopasowują. Warto spróbować i sprawdzić, czy Wam również będą pasować. Teraz, jeżeli dziwnie wygląda dla Was sposób, w jaki te słuchawki się zakłada, sam na początku musiałem trochę się nimi pobawić, żeby zrozumieć, o co biega, ale teraz nie mam z tym żadnego problemu. I właśnie widzicie na ekranie, jak się je zakłada. Kabel przy słuchawce jest bardziej twardy i utrzymuje swój kształt. Jest to dobre, ponieważ możemy dopasować kabel do naszego ucha i tak zostanie, abyśmy nie musieli tego robić za każdym razem. I też w ten sposób słuchawki nie wypadają z ucha. Brakuje mi jedynie adaptera z trzy i pół milimetra, czyli jacka, który mają te słuchawki, na sześć przecinek trzy. Byłby przydatny przy praktycznie zerowym koszcie dla producenta, no ale no cóż. Więc jeśli planujesz podłączyć słuchawki do interfejsu audio, trzeba go dokupić osobno. Teraz co do kwestii komfortu, mam trochę mieszane odczucia. Przez pierwsze dwie trzy godziny są wygodne, potem zaczynają lekko uciskać uszy od środka. Może to też być kwestia wkładek, więc polecam sprawdzić, czy może jednak silikonowe będą lepsze. Izolacja dźwięków jest dobra, nie idealna. Pamiętajmy o tym, że tutaj nie mamy aktywnej redukcji hałasu. W głośnym otoczeniu nie uratują cię w stu procentach od hałasu, ale zminimalizują większość niepożądanych dźwięków w satysfakcjonującym stopniu. Jeżeli chodzi o zastosowanie praktyczne, to używam ich w kilku sytuacjach. Do montażu sprawdzają się bardzo dobrze, bo dokładnie słyszę, co się dzieje w filmie, każdy szum czy jakiś niepożądany hałas. Bardzo fajnie też izolują wszystkie ścieżki od siebie, czy to różne dźwięki, lub osoby mówiące w tej samej chwili. Często zdarzało mi się przejść z głośników właśnie na te słuchawki, bo nie było wyraźnie słychać słów. No chyba żebym ustawił głośniki na maksa, ale to niezbyt praktyczne. Personalnie sądzę, że mają naprawdę płaskie brzmienie i brakuje im mocy w niskich tonach, co w sumie można uznać jako plus, ponieważ nie upiększają audio, chociażby do słuchania muzyki bym ich w ogóle nie preferował. Z kolei do grania w gry są lepsze niż się spodziewałem. Typowe słuchawki gamingowe mają podbity bas po to, aby było łatwiej słychać kroki. A tutaj brak tego basu wcale mi nie przeszkadzał. Bez problemu lokalizowałem swoich przeciwników, czy to byli z lewej, z prawej, nade mną czy pode mną. Oczywiście przesiadując się na moje D T siedemset siedemdziesiąt różnica jest odczuwalna, nie powiem, że nie, ale nie na tyle, żebym totalnie zrezygnował z korzystania z S E dwieście piętnaście do gier. Skoro już mówię o swoim powrocie do D T siedemset siedemdziesiąt, to na pewno różnica w basie jest od razu zauważalna. Po paru godzinach użytku zrozumiałem, jak bardzo brakowało mi tych niskich tonów, ale nadal ściskają mi głowę. Powiedziałbym, że jest to jedyna słabość tych słuchawek wobec S E dwieście piętnaście, więc uważam, że jedyny powód, dla którego ktoś by wybierał te słuchawki, to jest wygoda, ale to tylko moja opinia. Wasza decyzja będzie musiała bazować się na tym, czy bardziej cenicie komfort, czy może przestrzeń dźwięku, którą wam mogą zaoferować słuchawki nauszne. Ja jeszcze swojej finalnej decyzji nie podjąłem, ponieważ raz używam te, raz używam tamte, więc niestety nie będę wam mógł w tym pomóc. Ale nie schodźmy z drogi i wróćmy ponownie do S E dwieście piętnaście. Po stronie plusów na pewno muszę wymienić to, że są lekkie i przez pierwsze godziny naprawdę wygodne. Dużym plusem jest też odpinany kabel i możliwość jego wymiany. No i średnie jak i wysokie tony, które są dość szczegółowe i sprawdzają się do monitoringu. Co do minusów, sam kabel nie jest najlepszej jakości, potrafi czasami robić problemy. W zestawie brakuje adaptera trzy i pół na sześć przecinek trzy milimetra, niby detal, ale przy tej cenie mógłby być. No i bas. Tutaj niestety go nie ma. Jeśli lubisz mocne, niskie tony, to S E dwieście piętnaście Cię raczej nie zadowolą. Czy kupiłbym je drugi raz? Myślę, że tak, ale tylko wiedząc, że będą mi służyć do montażu, a nie do samego słuchania muzyki dla przyjemności. Chociażby nie wykluczałbym ich jako nawet dobre słuchawki do grania w gry. W tej cenie to solidna opcja dla osób potrzebujących precyzyjnego brzmienia w logicznym budżecie. Ale jeśli ktoś szuka basowego kopa, żeby sobie puścić Bass Boosted Remixa na pełnej, to lepiej rozejrzeć się za czymś innym.